All these things bottled up, I needed to say to you. Tried, but I never knew how.
Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałbym pokazać plugin, który zapewne wielu z Was zna. Jest to plugin TabList. I w zasadzie nie za wiele on zmienia w Minecrafcie. Jedynie co możemy sobie zrobić samemu, będąc już w grze, to przeładowanie pluginu, żeby zmienić ustawienia, które mm, zrobiliśmy w konfigu. E, no i plugin w zasadzie zmienia to, co teraz widzicie na ekranie, czyli tablistę. Już jakiś czas temu Minecraft e, dodał możliwość wyświetlania tych buziek na tabliście, które one się samoistnie wyświetlają. No i teraz możemy sobie w bardzo fajny sposób pozmieniać całą tablistę. Oczywiście kiedyś już też to było możliwe, natomiast były te oczywiście te paski i to były ograniczenia. Teraz możemy z tą tablistą zrobić już co chcemy. E, to to widzicie, jak miga, są tak jakby strony, co zaraz sobie wytłumaczymy, będąc już w konfigu. Także tutaj za bardzo nie ma tu do tłumaczenia, bo sami widzicie, co macie przed oczami. Także cała reszta to będzie już druga część filmu. Więcej co możemy zrobić w Minecrafcie tutaj, to wpisać sobie T L reload i w tym momencie plugin się przeładował, czyli przeładowała się lista konfigowa. Także z tej części to wszystko i przejdźmy sobie teraz do konfiguracji. Teraz, żeby przejść do konfiguracji, musimy sobie wejść na link podany w opisie i z tej strony wybieramy plugin TabList. Generalnie działa on od wersji jeden osiem do wersji jeden jeden w tym momencie, także bez obaw możecie pobierać na niższych wersjach. I dodatkowo możemy tam wyświetlać zmienną pieniądze, nasz portfel, więc musimy to również pobrać plugin Vault. Także wchodzimy sobie na drugi link w opisie i pobieramy z tej strony plugin Vault. Gdy już to zrobiliśmy, kopiujemy sobie oba pluginy na pulpit, wchodzimy sobie w folder z serwerem, następnie folder plugins i tutaj kopiujemy sobie dwa pluginy. Cofamy, odpalamy serwer i czekamy, aż się wszystko załaduje. Ok, wszystko się już załadowało. Możemy sobie teraz powrócić na stronę z tablistem i mamy sobie tutaj trzy najważniejsze rzeczy, komendy, które w sumie mamy tylko właśnie T L i T L reload, także tutaj się tym nie przejmujemy. Permissions. Tutaj mamy oczywiście tylko mm, dwa bodajże, tak? Color code, style bar, ale to, to nas nie interesuje, więc wybramy sobie tylko to tablist reload. Wchodzimy sobie w plugins, permission X, bądź jakiś inny folder z uprawnieniami. Edytujemy to i wrzucamy sobie to do administratora. O, zróbmy z tego administratora. W ten sposób. Dodajemy i to wszystko. Zamykamy.
I teraz możemy przejść do ustawienia tablistu. Wchodzimy sobie w folder tablist, config i tutaj dzieje się magia, która też nie jest za duża, spokojnie. Plugin jest bardzo prosty. E, tutaj mamy plugin, e, tutaj mamy jeszcze permisję tablist, staff i ją sobie możemy dodać oczywiście do administratora, bo to pozwala właśnie, to generalnie daje informację do zmiennej, ile jest mm, staffu, czyli administratorów na serwerze, czyli to, to też sobie dajemy do, do permissions. Tak, wróćmy sobie do tablist. Tak, no i cóż, toggle, czy jest włączone, czy nie, możemy sobie ustawić na false, jeśli tego nie chcemy, zostawiamy na true. Time jest to zmiana mm, tych stron, o których mówiłem, czyli to, co się wyświetlało, co dwadzieścia tików. T dwadzieścia tików to jest jedna sekunda, możemy sobie tutaj ustawić pół sekundy, prawda? Możemy sobie ustawić jedną czwartą sekundy, będzie bardzo szybko. Możemy sobie ustawić także na zero. No, tylko że nie polecałbym tego, bo prawdopodobnie może to obciążać w jakiś sposób serwer. Można ustawić sobie, wiadomo, na sto. Generalnie co dwadzieścia tików byłoby najlepiej, wtedy mamy to co sekundę, prawda? Standardowo ustawmy sobie dwadzieścia. Dobra. Teraz przechodzimy do całej konfiguracji tego tablistu, więc przejdźmy sobie na stronę jeszcze raz. Tu mamy variables, czyli zmienne. I tu mamy wszystko ładnie opisane. Nie ma ich zbyt wiele, natomiast myślę, że tyle, ile powinno być, tyle jest. Mm, tutaj myślę, że wszystko jest zrozumiałe, że game mode, wyświetlanie, czy jest jeden, czy zero, czy jest właśnie mm, creative, czy survival, e, money, ile mamy pieniędzy, player, czyli nick, level, ile mamy życia, e, ile mamy poziom głodu, maksymalne życie, e, jaki mamy typ przedmiotów w ręce, czyli na przykład czy mamy drewno, czy mamy kamień i tak dalej. Jaki mamy przedmiot dokładnie, jakie I D przedmiotu, w taki sposób, tak? A tu, to, przepraszam, tutaj było e, jaka ilość przedmiotu, tutaj jakie I D, tutaj nasza grupa, nasz prefiks, sufiks, nasz ping, tutaj nasze, tu odnośnie naszego światu, e, jak, jakiś, e, jaki świat, jaka trudność światu, czy, czy tam było mm, e, peaceful i tak dalej. Mm, blok X, blok Y, blok Z, kierunek. Mm, to się wyświetla e, w całej nazwie, czyli na przykład, nie wiem, west, prawda? E, direction letter, czyli po prostu tylko wyświetla nam się W, E, North, w sensie N i tak dalej. Mm, direction number to jest to, co jest zakodowane w Minecrafcie, na przykład jeden, zero, chyba tam dwa też było, nie pamiętam dokładnie. Mm, server variables to jest online players, czyli ile osób jest zalogowanych, maksymalna liczba osób zalogowanych, serwer M O T D, server name, I D, to jest mało interesujące, serwer I P, port, no i ile jest tego staffu na serwerze, tak? No i tutaj nam jeszcze mamy czas, no i datę. I to wszystko sobie możemy tutaj powrzucać. Nie musimy dawać żadnych apostrofów.
Tak jak tutaj, jak to czasami bywa. Tutaj po prostu dajemy sobie mm, kolorek, na przykład jakieś pogrubienie jeszcze czy coś. E, no i piszemy, co tam chcemy. To, co tutaj mamy, oznacza jedną stronę. Tu mamy jedną stronę, znaczy tu mamy jedną stronę, tu mamy drugą stronę i to się zamieniało. Tu mamy header i footer i generalnie pomiędzy tym wyświetla nas, wyświetlają się nasze niki z naszymi buźkami, czyli wszyscy gracze, którzy są dostępni na serwerze, czyli tutaj nic nie zmieniamy. No i generalnie na przykład tych stron możemy sobie porobić ile chcemy, prawda? To może nam się zmieniać wiele razy. Na przykład, nie wiem, zróbmy sobie cztery strony w ten sposób, bo to zaczyna nam nową stronę. To jest już takie oddzielenie, które możemy sobie zrobić, usunąć co z tym, co z tym chcemy. Lepiej je zrobić, ponieważ potem mm, jakby ten nick, który jest pomiędzy footer a header, po prostu no nieładnie to potem wygląda, więc lepiej sobie zrobić taką podziałkę tym i tym. Właśnie w taki sposób. Jeszcze jedno, co musicie pamiętać, to jeśli chodzi o wypisywanie tych podziałek, to żeby one były równo, żeby nie było jakieś tam, że jedna jest bardziej w lewo, druga jest w prawo, jeśli chodzi o to footer i header, w sensie footer to jest pod tym nickiem, a header to jest nad tym nickiem, to tutaj musi być nie tak prosto jak tutaj, tylko po prostu jeszcze z tabem. Wtedy będzie działało, nie wiem dlaczego tak jest, tak już musi być po prostu. No i tutaj możemy sobie dowolnie zmieniać, tak? To na razie usuńmy wszystko, tak. I to możemy sobie dać na przykład, nie wiem, kolorek zielony, na przykład napisać, nie wiem, witamy na serwerze Treekta w ten sposób. Tutaj dajemy sobie na przykład nick, zmieniamy sobie jakiś kolorek, na przykład na osiem. Możemy dać sobie coś innego, załóżmy, nie wiem, wypisać nasz serwer M O T D w jakimś ładnym kolorze, na przykład przed, przed albo po tym, co napisaliśmy tutaj, w ten sposób. O, serwer M O T D i to nam się wszystko zmieni. To możecie sobie bardzo łatwo testować, wpisując właśnie to mm, T L reload w każdym momencie. Także nie ma, bez, nie ma żadnych obaw, serw-, plugin bardzo prosty. No i tutaj generalnie możemy sobie właśnie powpisywać takie proste, takie proste rzeczy. Na przykład ping. Ustawmy sobie na, nie wiem, na, czy na czerwony. Tak to było czerwony? Nie, tak. Ustawiamy sobie ping. Możemy sobie, sobie pisać cokolwiek innego. Choćby na przykład to direction, chociaż to nie wiem, komu to będzie potrzebne. Co tu jeszcze możemy takiego ciekawego wpisać? Nie wiem. Hmm. Serwer I P. Przydałoby się na przykład jeszcze nasze I P, żeby można było wpisać, ale szkoda, może będzie kiedy indziej.
Tak, no i w tym momencie już to będzie działało. W stopce tutaj mamy już od razu automatycznie od pluginu dodane ilość osób zalogowanych w tym momencie na maksymalną ilość osób, jaka może wejść na serwerze. No i możemy sobie to zostawić, możemy sobie to w ogóle przenieść do góry jeszcze, prawda, gdzieś tutaj. O, stopki wcale nie musi być. Czy nie jestem pewien, czy ona ma tutaj zostać, po prostu pusta, czy możemy ją usunąć, ale po prostu chyba lepiej zostawić to footer puste, nic tutaj nie wpisywać. Mm, no i możemy sobie tak zostawić, prawda? To wszystko. Plugin jest bardzo prosty, nie ma tutaj nic skomplikowanego. Kolejne poradniki będą jeszcze z... Mm, tutaj gdzie to było? Tablist. Z Action Bara i Title Bara. To są proste pluginy, prawdopodobnie je znacie, natomiast przez czas, kiedy nie nagrywałem, no nie było ich na kanale, także trzeba to nadrobić. I w najbliższym czasie też myślę, że będę nagrywał właśnie mm, pisanie w skrypcie. Już kiedyś mnie, już kiedyś mnie o to prosiliście, także mm, myślę, że warto się do tego mm, przyczynić, żeby to zrobić, podejść do tego jednak. Także za jakiś czas na pewno to będzie. Także to dzisiaj to na wszystko. Trzymajcie się, no i cześć.